Play Minecraft. Jak widzicie, wstaje nowy dzień, a więc postanowiłem, że powstanie nowy odcinek. Na początku przykra sprawa, pamiętacie, była tu wcześniej szopa. Niestety skraszował mi się Minecraft i no niestety szopy już nie ma, tak samo jak wszystkich moich itemów. Następnie w ostatnim odcinku powiedziałem, że potrzebuję tak jakby ziemniaków, żeby rozmnożyć owce. Pomyliłem się, taki mały fail z mojej strony. Jednak nie potrzebuję, po prostu nie wiedziałem, że nadal da się je rozmnożyć na, na zboże. No i teraz tak, na szczęście jest też dobra wiadomość, skończyłem mój dom, a właściwie willę. I teraz się po niej przejdziemy. Jak widzicie, tam jest fontanna. I do domu prowadzą trzy, trzy dróżki z sandstone'a. Tak on wygląda od przodu. Wchodzimy, mamy korytarz, yy, w którym są przejścia do czterech pomieszczeń, schody oraz yy, wyjście na tył. Następnie jest tu łazienka yy, z szafkami, jakimiś kranikami, yy, toaletą, wanną z zimną i gorącą wodą oraz prysznic. Następnie yy, znajdujemy się teraz w jadalni. Jest ona taka dosyć pusta, ale yy, myślę, że no to znaczy nie miałem co tu więcej postawić. Mamy stół, yy, obrazy i ławy. Yy, przejdziemy teraz do kuchni, gdzie znajdują się szafki, yy, jakieś piecyki i zlewy oraz stołki i lodówka, która strzela jajkami. Czekajcie, spróbuję.
No nie. Nie uda mi się chyba teraz. Na nieszczęście. Ale, y, czasami po prostu jak wkładam jajka... O, udało się. Kurczaki. Tak, to jest świetne po prostu. Wkładam jajka, a kurczaki wylatują. No, akurat, no, przykro mi, ale stanąłeś na piecyku, więc cóż, trafisz tam, gdzie powinieneś. E, następnie przejdziemy do salonu, gdzie mamy takie jakby miejsce dla D J-a. Tu jest szafa grająca. Nie mam niestety płyty, bo usunęła się i no, nie mogę puścić żadnej muzyki. Barek i telewizor. Tu mamy włącznik i wyłącznik, pierdyliard przycisków i mar-, markę oczywiście. Następnie, y, schodzimy do najmniej zadbanego pomieszczenia w domu, czyli nowo, nowo zbudowanej, y, fabryki cobblestone'a. Y, no i no myślę, że jest dosyć wydajna. Ma cztery miejsca do takiego kopania, więc jeśli kogoś potem zaproszę, to może mi pomóc kopać kobel na przykład, bo to takie emocjonujące zajęcie przecież jest. Ech, następnie tam, jak widzicie, mam, zrobiłem farmę drzewek, taki las jakby. Teraz wejdziemy na piętro. Tu mamy widok na całą okolicę. Tam nie patrzymy, bo tam pójdziemy za chwilę. Idziemy teraz do mojej sypialni, gdzie mamy kominek, półkę nocną, stoliczek taki, łóżka, crafting table. Do tamtego pokoju nie pójdziemy, bo jest mój, mój własny, jedyny, mój skarb. E, tu jest magazyn. Magazyn jak magazyn. Następnie tu mamy niezagospodarowane pomieszczenie do alchemii i enchantingu. I przechodzimy do ostatniej części, czyli mojego biura. Tu mamy szafki jakieś, obrazy, stolik, ławkę, kolejne szafki i moje biureczko z komputerkiem.
Teraz pójdziemy do, na górę, gdzie, nie wiem, pewnie postawię jakieś ławeczki, będzie to tak, że można będzie popatrzeć sobie na niebo lub w gwiazdy. I tam widzicie moja wieża. Moja kochana wieża, którą zbudowałem i teraz tam pójdziemy. To będzie ostatnia rzecz, jaką pokażę w tym odcinku. No i tak. Mm, co tu jeszcze? Mam zamiar zbudować jeszcze jedną taką wieżę, tym razem z drewna na pustyni, żebym po prostu miał lepszy widok tam. Taka wieża bardzo pomaga. Niejednokrotnie dzięki niej się nie zgubiłem i odkryłem, że tam, tam trochę dalej, gdzieś tam, jest yy, kanion. Wchodzimy teraz na wieżę. Tam na dole jeszcze nie, nie wyłożyłem koblem, nadal jest ziemia. Później to poprawię. I na samej, samej górze jest, już wam pokazuję, przejście, tak możemy stąd zobaczyć wszystkie cztery strony. Oraz mam tu portal. W Netherze byłem, ale no i zrobiłem przejście sobie do takiego normalnego Netheru, bo niestety pojawiłem się w kuli Netherracku. No i utorowałem sobie ścieżkę do normalnego takiego Netheru właśnie łóżkami, bo łóżka wybuchają w Netherze, jakby ktoś nie wiedział. No i y, przy, przy portalu się pożegnamy. Mam nadzieję, że wam się podobało. Yy, następny odcinek wyjdzie pewnie niedługo. Yy, komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie. No i do zobaczenia.